Zagospodarowanie tych wzrastających nakładów na ochronę zdrowia rokrocznie. W przyszłym roku będzie ich znowu więcej. Mam nadzieję, że to na tyle poprawi sytuację, że ta dostępność do niektórych świadczeń znacznie się poprawi jeszcze w tym roku, a będziemy pracowali w roku przyszłym i w kolejnych latach nad dostępnością, nad skracaniem tych kolejek w ramach skupiania się na kolejnych grupach, na kolejnych obszarach, tak aby w stosunkowo przewidywalnym, racjonalnym i krótkim terminie te, ta dostępność była coraz większa, kolejki coraz krótsze, ale do tego niezbędne są działania zarówno po stronie jak, jakości usług, ale też kadr, czyli dobrych warunków pracy i płacy oraz zwiększającego się sukcesywnie finansowania. Dziękuję.
Panie ministrze, panie prezesie, bardzo dziękuję. Teraz jest czas na zadawanie pytań. Bardzo proszę o przedstawienie redakcji. Rozumiem, że wyczerpaliśmy oficjalną część i nie ma pytań w, w oficjalnej części. Dziękuję państwu.